Dobra, są sowy na tej lepszej stawce. Dobra. Dobra, dwie. Czekaj. Teraz. Traf się. Ty! O ty kurwa. O Jezu, jak to siądzie na tej stawce, chłopie. Jak to siądzie. Kurwa, jest mucha Majana. Ale jest mucha Majana. Kurwa, chujowo, ale jest mucha Majana. 4, 5, 6, 7, 8. Ty, kot mi do kibla się wpierdolił. 9, 10. Kurwa, kot mi się do kibla wpierdolił, sorry. Muszę go ratować. 181 zł? Co? 538 zł? Co? Co kurwa? 187 zł, ty! A mi się kot do kibla wpierdolił prawie, ty. Uciekaj to. Uciekaj! Kurwa, nieusłuchany chuj. 187 zł. Odrobiliśmy się! Kurwa, odrobiliśmy się. Nie dość, że 510, to jeszcze jestem, kurwa.